Pomyślałam, żeby kupić sobie właśnie napisz status diamont, więc za 3, 2, 1 kupujemy. 3, 2, 1 i kup. Wyślij. <laughs> No, zobaczymy, kto mi <clears throat> kto mi da coś, bo no. Och, dziękuję. Violetta 210 210 133. Och, pozdrawiam oczywiście jeszcze Leonel ma 3 puchary. Przepraszam za te pomyłki. O, hej, ty, pozdrawiam też serdecznie Wikusia 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3 i jeszcze raz Wikusia, nie? I Oliwia 78134. Tak, pozdrawiam. <clears throat> No i jak zauważyliście, to więcej osób teraz mi dawało, bo miałam chyba ten taki diamentowy status, więc oni to zobaczyli i wtedy właśnie przeczytali. Tak. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze mi będzie pomagał, ale pójdziemy sobie na czat VIP i napiszemy, że nagrywam Bostera, tak. Czekajcie, za chwilę do Was wrócę.